Siemaneczko, z tej strony Hahamaker. Jeżeli gracie na Kasterii, a będzie to filmik właśnie z Kasterii, pokażę Wam, gdzie mniej więcej można sobie fajnie 40 plus palkiem expić, gdzie można, że tak powiem, zdobyć scarab coiny. Pokażę Wam mój sposób, moje miejsce. Myślę, że jest to zależne tylko i wyłącznie od szczęścia, ale pokażę Wam moje miejsce, w którym ja sobie wykopuję scarab coiny. Do czego są scarab coiny? Scarab coiny są używane do przenoszenia się przez taki jakby przejście, teleport, taki ogień, jak oglądaliście Harry'ego Pottera. Oni w kominku na przykład znikali w takim ogniu, to mi się to z tym kojarzy właśnie. Wchodzi się w taki ogień w tombach i obok tego jest taki, nie wiem, stoliczek, taki ołtarzyk, nie, monument, na którym po prostu zostawiacie jednego scarab coina, stojąc w tym czasie w tym ogniu. Jeżeli zrobicie inaczej, jeżeli rzucicie scarab coina najpierw i będziecie chcieli wejść w ogień za chwilę, no to po prostu scarab coin wam spłonie, zniknie, a wy z tego nic nie będziecie mieli. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, do czego to jest i jak to zdobyć. Jak to zdobyć? No pokażę wam właśnie moje miejsce. O, to jest moje miejsce. A tutaj koleżce pomogę odkopać. Tu jest wejście do tombu, tylko że chyba wyżej. O nie, tutaj, koleżko, tutaj jest. Proszę. No, rzucacie sobie na przykład łopatę na ziemię. Najlepiej, żeby mieć wszystkie kratki dookoła siebie takie z możliwością do kopania. Jednak ja wolę to miejsce. W tym miejscu lubię sobie kopać. Tu już wykopałem chyba z 15 skarabów, popatrzcie, już. Przyszedłem przed chwilą, scarab coin. Używacie sobie łopaty po prostu na ziemi i sobie kopiecie. Co można złapać oprócz takiego scarab coina? Można też wykopać skaraba jako potwora. Może wam zaraz pokażę. Aha, jest coś takiego, jeżeli wykopiecie tutaj scarab coina, który przed chwilą tutaj leżał i go podniosłem, kopcie dalej. Jak widzicie, to nie znaczy, że źródełko wyschło. Po prostu kopcie. No i najlepiej mieć wyjść tutaj właśnie, jak jest to błoto, ta ropa, czy co to jest, nie wiem, nafta. Nie wiem, co to jest. Jakiś szlam czarny. Stójcie tutaj, gdzie ja teraz. I naprawdę polecam to miejsce. Jeżeli wam brakuje pieniędzy, możecie też zarobić na scarab coinach. Na początku, na mniejszych levelach. Warto to robić. O, popatrzcie, wykopałem skaraba. Czemu mam zwykłe włócznie w ręce? Aha, no bo robię sobie przecież enchanty. Kolejny scarab coin. Patrzcie, ile już mam. 13. Kopię dalej. O! Tylko nie chcę, żeby mi zaśmierdział to pole. Że tak powiem, zaśmierdział. Dobra, zabijemy go czarem. Żeby po prostu nie roznosił tego syfa tu dookoła.
No, kładziemy sobie, ja jeszcze tutaj chwilę pokopię, żeby pokazać, że się da dalej kopać. To miejsce jest bardzo dobre. Nie wiem, jak sobie radzą inni w innych miejscach. Ja tutaj przychodzę, staję sobie dokładnie w tej samej kratce za każdym razem, kopię na obrzeżach i opłaca się to naprawdę. Bo i skaraba sobie wykopiecie, i scarab coiny. Zaraz wam pokażę, po co są te scarab coiny. O, kolejny scarab coin. To jest mój taki patent na farmę w tym miejscu. Ewentualnie jeszcze tutaj sobie rzucacie łopatę. I tu widziałem, że ludzie też mieli trochę szczęścia. I coś tam wykopywali, jednak ja takiego szczęścia w tym miejscu na przykład nie mam. O, jest i skarab. Popatrz. Ale z reguły kopię tam, gdzie przed chwilą stałem. Postaram się na przyszłym nagraniu nagrywać z kamerką. Na razie to wszystko sobie ustawiam pod Tibię, gdyż nagrywałem w zasadzie pod inne gry. To jest takie na szybko na razie, żeby tylko to pokazać. Dobra, wykopiemy sobie dziurę. To jest jeden z tombów. Wszystkie tomby mam odkryte, pozaznaczone na mapie, ale wejdziemy sobie przykładowo do tego tombu. Schodzimy sobie w dół, w dół, w dół. Ile możemy w dół, w dół, w dół. Schodki w dół, schodzimy w dół. Każdy tomb gdzieś tam w swojej części ma miejsce, o którym mówiłem. Ogień i stoliczek. Stajecie w ogniu. Możecie śmiało przyciągnąć wszystkie, ale zaznaczcie tutaj jeden, nie wszystkie, bo nie wiem, czy przypadkiem wam wszystkie nie spłonęły. Jeżeli macie więcej skarabów, tak jak ja, to dajecie jeden, bach, przenosicie się. I jesteście na ekspowisku. Akurat w tym tombie tu są chyba gargulce, demon szkielety, mumie, wampiry, gule, o, jakieś syfne potwory. O, crypt shamblery, a ja ze zwykłymi włóczniami w ręce. No dobra, damy radę. I muszę kupić mikstury. To tylko tak na szybko tu zbiegłem, żeby wam pokazać. No i to będzie właśnie taki krótki poradniczek do tego, jak zdobyć te scarab coiny, jak przenieść się za tą ścianę, co jest za tą ścianą, wam już powiedziałem. A resztę zostawiam wam, że tak powiem, w waszej wierze będzie tam, znaczy, co chcecie wiedzieć, to w zasadzie już chyba będziecie wiedzieć. Dalszej części wam tych tombów nie zdradzam, odkryjcie sobie sami, tak jak ja to zrobiłem, nie popatrzyłem żadnych filmiki, nie wiedziałem, co tam się znajduje, sam z ciekawości w końcu tam wszedłem, ale jeżeli chcecie uniknąć śmierci na niskim poziomie, to polecam tak 40, no 35 paladyn ze skillami, ja myślę 60 dista, 10 M level i możecie tam śmiało wchodzić. No i tak to wygląda właśnie. Jak wejść, znaczy po co są scarab coiny, gdzie je zdobyć i co znajduje się przykładowo w tym tombie. No. Tu sobie jeszcze chwilę pokopiemy. Ale ogólnie to będzie wszystko w tym materiale. Także do usłyszenia. Z tej strony Hahamaker. A to był poradnik do scarab coinów i do tego, co znajduje się za bramką do scarab coina. Dzięki, do usłyszenia. Pozdrawiam Casti Skład i wszystkich youtuberów, z którymi dzisiaj rozmawiałem na YouTubie. Na razie.